Idzie. Tak, tak. Teraz tak, Piotrek, dochodź, o, widzisz. Teraz dokręcaj to. I ty, Piotrek, zacznij.
No, naszym zadaniem było stworzenie takiego świata, który przyłączymy do marki Iguana, czyli takiej dżungli chmielowo-leśnej w kolorach troszeczkę innych niż normalna dżungla, zabarwionych o niebieskie odcienie, które w branży wiążą się z piwem bezalkoholowym. W związku z tym chcieliśmy stworzyć zupełnie inny świat niż do tej pory był tworzony czy w piwach, czy w innych leśnych zdjęciach.
Zawsze potem możemy przyspieszyć. Nie, to jedzie, jedzie, jedzie. Tak, z życiem. Tu jest statyw, trzeba go teraz będzie.
Żeby zrobić tą dżunglę, po raz pierwszy dłużej pracowaliśmy przedprodukcyjnie, czyli przed zdjęciami, żeby ją przygotować. Przygotowaliśmy ją całkowicie cyfrowo. O tyle było to świetne wydarzenie, świetna praca, że mogliśmy go kreować, tą całą dżunglę. Jak stworzyliśmy pierw taką wyspę, na której sadziliśmy chmiele, drzewa, ustawialiśmy kamienie, które dały nam taki bardzo fajny, tajemniczy klimat, który zresztą widać. No i dopiero później do tego wkładaliśmy inne elementy scenograficzne, aby stworzyć spójny, tajemniczy świat właśnie naszej chmielowej dżungli.
Dobra.
Połączenie nierealnego świata z realnym światem, z aktorami, ze zwierzęciem żywym, mam nadzieję, da bardzo fajny, naturalny efekt.
Aleś zagrała.
Jest dużo niewiadomych, to wychodzi nam na planie, natomiast cały czas widzimy, że to wychodzi lepiej niż myśleliśmy, także wydaje się, że efekt będzie oryginalny, inny i zwracający uwagę. W tym momencie aktor będzie brał butelkę, czyli takie połączenie packshotu razem z pokazaniem naszego głównego bohatera, w tym filmie akurat, który bierze butelkę. Korzystamy tutaj z kawaletu, który obraca nam aktora, dzięki czemu strakowany kawalet z kamerą, ze światem nierealnym powoduje, że świat za aktorem będzie się zmieniał, czyli będziemy mieli takie wrażenie ruchu kamery wokół aktora. No, mam nadzieję, że da to dynamikę bardzo fajną, bardzo fajną plastykę i zabawę światłem, cieniem.
Piłeś iguanę?
W pracy nie piję, chyba że iguanę. Iguanę w pracy można pić, także właśnie na taki moment jak dzisiaj, kiedy pracujemy dużo, kiedy potrzeba trochę energii, trzeba trochę orzeźwienia, a niekoniecznie alkoholu, to iguana mega fajnie się sprawdza, także zaraz się będę posilał.
Dobra, i teraz Piotrek, i teraz nie będziesz. Teraz ty. Dobra.
Dobra.